Hej widzowie! Sun Wukong był wielkim mędrcem równym niebiosom, władcą góry Huguo klanu małp, a także był jednym z walczących Buddów, stając się Buddą po tym, jak oryginalny Budda nagrodził go za towarzyszenie Tang Sanzangowi i walkę ze złem. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie potęgę Wukonga. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Dzięki Buddzie Sun Wukong zyskał nieśmiertelność i prawie wszechmoc, dzięki czemu jego hobby była walka z demonami i różnymi bogami, a ponieważ Małpi Król był Buddą w mniejszej części, tak fizycznie był ekstremalnie szybki, silny i wytrzymały, a także zwinny i inteligentny, będąc absolutnym mistrzem we wszystkich sztukach walki, często korzystając ze swojego wydłużającego się kija, i co więcej potrafił się klonować i przybierać formy nawet nieżywych rzeczy jak aspekty natury, choć nieznany jest tego limit. Sun Wukong nie był jednak najpotężniejszy, ponieważ kiedy zbuntował się przeciwko Buddzie, ten uwięził go pod górą, a będąc małpim bogiem, Sun Wukong może jednym skokiem przeskoczyć ocean, niebo i ziemię, a tworząc swoją boską chmurę jest w stanie podróżować na międzygwiezdne, a nawet uniwersalne odległości i co godne podziwu był mistrzem magii oraz skradania, co jest jego niesławną mocą przez to, co robił. Mianowicie Wukong niepostrzeżenie wykorzystując swoją przebiegłość okradał innych bogów, z racji, że pożarł brzoskwinię nieśmiertelności, a także usunął swoje imię z rejestru piekła, za to jego regeneracja nie jest nieskończona, jednakże mógł powstać po zamienieniu w popiół przez piec 7 trygramów, z czego sam Wukong był również mistrzem broni, mogąc korzystać z oręża niezależnie od wielkości i wagi oraz jest w stanie przejrzeć każdą iluzję, przebranie albo oszustwo. Dosłownie w kilka minut Sun Wukong może stworzyć armię, ponieważ rzucając swoje włosy tworzy setki tysięcy klonów, ale to nie koniec, z uwagi, że jest w stanie dowolnie zmieniać swój rozmiar od wielkości mrówki do wielu kilometrów, jak i może kontrolować pogodę czy dodawać sobie kilkadziesiąt tysięcy ramion. I co ciekawe ma moc strzelania promieniami światła z oczu, a oprócz niewidzialności dzięki boskiemu chi może walczyć z istotami koncepcyjnymi jak kosmiczne konstelacje, a nawet ma możliwość wskrzeszania siebie samego. Sun Wukong tworzył także tornada, na których jeździł, a raz nawet kiedy był spragniony pił stopioną miedź oraz mówi się, że mimo wiekowych walk nikt nie dał rady go pokonać, z czego warto dodać, że może manipulować czasem, duszami, pustką, życiem, przestrzenią, przyczynowością, pojęciami i fizyką, gdzie mógł nawet wypaczać rzeczywistość, był prawie wszechobecny i wszechwiedzący oraz przerażał nawet najsilniejszych bogów. Podsumowując, Sun Wukong był prawie wszechmocną bestią kochającą zabawę i dobrą walkę, chociaż i tak w porównaniu do prawdziwej wszechmocy, jaką dysponował Budda, było mu daleko i musiał się z tym liczyć. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy chcecie coś jeszcze z mitologii chińskiej, jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby pomóc mi się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!